Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. I jak widzicie, przygotowałam dzisiaj taki kolorowy miks zdrapek za pięć złotych i za dwa złote. Łączny koszt zdrapek to jest dwadzieścia osiem złotych, a mamy tutaj Happy siedem, to jest siódemka, super siódemka, czarna perła, różowe złoto, sto tysięcy w gotówce i krzyżówkę X L. Może wezmę te małe najpierw. Happy siedem dawno nie drapałam. Teraz się okaże, jak jest happy. W bonusie szukamy podkowy. Mamy księżyc. A tutaj piętnaście i dwadzieścia trzy. A mamy dwadzieścia cztery obok. czternaście też obok. dwadzieścia jeden, jedenaście, dwadzieścia pięć, szesnaście, dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia sześć. Zdrapka jest pusta. Drugi happy. Niech będzie happy. W bonusie ponownie księżyc. A tym razem szukamy liczb dwadzieścia osiem i jedenaście, a jest szesnaście, dwanaście obok, osiemnaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć również obok, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć i trzynaście. Zdrapka jest pusta. Może siódemka coś przyniesie? Mamy trzy, pięć, dziewięć, osiem, cztery, dwa i sześć. Zdrapka jest pusta. A w drugiej cztery, osiem, dziewięć, dwa, trzy, sześć i pięć. Niestety zdrapki za dwa złote nie spisały się. Weźmy krzyżówkę. Mam już wydrapane sporo. Zostało K i H. Tu jest katakumby K. Tu jest drugi wyraz. Oko, bo już wydrapałam wcześniej tezę. Tu jest Kolano. Han. K i H. Tutaj mamy B i N. Mamy B, N, B, N. O, trzeci wyraz jest. Kolano. K, O, L, A, N, O. Super. Tu mamy B i N. B i N. Y było wcześniej. Unik. B. Tu mamy dwa N. Tu jest B. I tu. A tu jest H. Tu mamy U i S. U. U. S nie widzę. Ewa, toksyna, unik? Czyżby? Tu trzy słowa i tu trzy słowa? Muszę to sprawdzić, bo znając mnie coś nakaszaniłam może. Czy C było? Zobaczmy w ogóle, jakie są kontrolne.
O, G, G, G chyba. Mm. To może jest i tak? Bo G to raczej nie, nie kojarzę. No dobra. Mm-hmm. Co tu było? U i S, U i S. Mm. R nie było. Tu jest S. P też było. No dobra, muszę po kolei sprawdzić, bo jeszcze się nie spotkałam z taką sytuacją, że tu są trzy wyrazy i tu. Ech, a więc tak, to jest T, O, K, S, E, N, A. E, A W jest. W, A, dobra. U, N, I, K. Czyli są trzy wyrazy na pewno. I teraz tu. K. Gdzie to K jest? K, O, L, A, N, O. Jest jeden. Tu jest oko. O, K, O. Drugi. I trzeci. Gdzie był trzeci? Teza. T, E, Z, A. No, są trzy. A tutaj jeszcze mamy N, ale to nic nie daje. No dobrze, z tego wynika, że tu trzy i tu trzy, czyli pięć i pięć daje dziesięć. Ok. Czarna perełka. Szukamy. Szukamy pereł oczywiście. Mamy portfel, gwiazdę, samochód, samolot, walizka, Skrzynka, sejf, zegarek, sztabki i łódź. Czyli zdrapka jest pusta. Różowe złoto. Szukamy liczb dwadzieścia dwa, szesnaście, czterdzieści jeden i trzydzieści osiem. A mamy dwanaście, dwadzieścia pięć, czterdzieści dwa, trzydzieści, czternaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia sześć, jedenaście, czterdzieści i trzydzieści dwa. Zdrapka jest pusta. C I Z. I ostatnia zdrapka. Wygraj sto tysięcy w gotówce. Szukamy dwanaście, trzydzieści jeden, trzydzieści trzy i trzydzieści pięć. A mamy dwadzieścia trzy. Mamy plik. I już widać, że jest pięć złotych. czternaście, trzydzieści cztery pomiędzy dwadzieścia dwa, trzynaście, sześć, trzydzieści, trzydzieści pięć jest i osiemnaście. Mamy dziesięć złotych w tej zdrapce. Plik i trzydzieści pięć. No to ładnie. I jakie mamy podsumowanie? Te zdrapeczki są puste. Przypominam, koszt zdrapek był trzydzieści osiem złotych. dwadzieścia osiem. dwadzieścia osiem. A te dwie wygrały. Tu mamy dziesięć złotych i tu mamy dziesięć złotych, czyli dwadzieścia. osiem na minusie. Taki malutki minus akceptowalny. Bardzo się cieszę, kochani. Zapraszam Was do subskrypcji, komentarzy, lajków i do następnego razu. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa!